I je!
Witajcie w drugim odcinku Riserczu. Dzisiaj mamy dla was dwa filmiki przygotowane, nie zwlekając, B B B, zaczynamy.
Cieszymy się, że pierwszy odcinek wam się podobał i w ogóle cała seria wam się podoba.
Nie dostaliśmy żadnej wiadomości, że wam się nie podoba, czyli uznajemy, że wam się podoba.
A więc zobaczmy nasz pierwszy filmik.
Bohaterem tego filmiku jest y, pewien reporter oraz osoba udzielająca wywiadu. Nie wiemy dokładnie, kto to jest, ale na pewno jakiś cwaniura, a na pewno jeden z lepszych strategów, jakie widziała Ziemia.
Jak widać, nasz reporter czy dziennikarz jest dość natrętny. Nasz strateg go średnio lubi, ponieważ chyba przed nim ucieka.
Mogliście nawet nie zauważyć, co się stało, aczkolwiek my przeanalizowaliśmy dokładnie ten filmik.
Jak widzimy, nasz strateg przed y, samym y, zdarzeniem czy zderzeniem upewnił się, że y, w swoim planie uwzględnił słup oraz natrętnego dziennikarza.
Warto też dodać, że droga, po której oni idą, na pewno była ustalona z góry i yy, na pewno nasz strateg wybrał tylko jedyną w mieście, która posiadała słup. A teraz przyszedł czas na drugi nasz filmik przygotowany dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się spodoba. W tym filmiku, jak widzimy, sytuacja dzieje się w jednej z e, jakichś koreańskich bądź chińskich kafiejek internetowych.
Na pierwszy rzut oka są to zwykli ludzie, ale po głębszej analizie okazuje się, że są oni podzieleni na gangi.
Ci dwoje należą do gangu cwaniaków.
A ci dwoje to są ofiary losu.
Natomiast ci dwoje są tutaj, aby pilnować porządku i sprawiedliwości. W tym momencie zaczyna się akcja. Jeden z gangu gangsterów pyta się, czy czasem im coś nie upadło, bo myślał, że im coś upadło.
Gang Sprawiedliwych Koreańców, jak widzimy, jest połączony, ponieważ wszystko robią w tym samym czasie, wstają oraz decydują o podjęciu.
Interwencja.
Więc jak było wcześniej ustalone, umieścimy teraz nasze, w sensie nie nasze filmiki, na naszej tablicy.
Tak. A to, to i ona. Jak sami widzicie.
Tak. Zaszły małe zmiany.
Mam nadzieję, że wam się podobało. To tyle w drugim odcinku. Widzimy się już za tydzień. Siedem.
Siedem.